Siema wszystkim, Polski Dniepr numer 41. Teoretycznie podsumowanie było, ale jak wiecie, no ciąg dalszy przy takich motocyklach to jest never ending story, więc zawsze będzie coś. No chyba że wypierdolisz dużo gotówki. Tak jak widzicie, był mały offroad. Zaraz do tego przejdę, bo to fajna w ogóle też się historia zrobiła. Tak jak widzieliście na tym podsumowaniu, znaczy na tym ostatnim filmiku, gdzie tam wiecie, wszystkie zdjęcia wkleiłem, jakiekolwiek robiłem przy odbudowie, które były mi potrzebne, mówię, posklejam to, wrzucę i tego. I tam na końcu było takie ujęcie na te wiatraki, jak było jeżdżone, ale zaraz do tego wrócę, tylko wam się pochwalę, bo tak. Kupiłem, co to jest w ogóle, bo nawet nie wiem, cewka zapłonowa. I ponoć ta od Seicento jest najlepsza, bo czekajcie, może to sobie wyjmę. Dwustrzałowa, standardowo, tylko że tutaj potrzebowałbym kable, ale ja tu chyba zdrutuję. Fajnie jest opisane. Czekaj, gdzie to ja widziałem? O, jest. Plus po prawo, minus po lewo. No i gdzieś to wstawię. Ona chyba nie będzie ten... <clears throat> Tam się powinno zmieścić tam pod tą pokrywą. Sobie to podrutujemy. Bo tamta od temperatury ona siada i no po prostu no tam nie ma co jej schłodzić i po prostu to jest tandeta tamto w tym zapłonie, więc tak to było. Czyli dobra, cewka już wiecie, ona kosztuje chyba 60 zł, czy koło 5 dych, koło 5 dych. I tak, tyle piękny klosz, nawet nie wiem, czy będę mył. Nie, to delikatnie przetrę tutaj te środki, zaś nowe śrubki dam. Jeden z widzów, a dokładnie Piotrek, wysłał mi klosz, bo powiedział, że mi się należy. No jestem kurwa bardzo zadowolony i szczęśliwy. Jest, w końcu jest. Chociaż no ten po prawo, ja to wszystko lakierowałem i będzie teraz się tak rzucało w oczy chyba, nie? Czekajcie, bo no tak troszkę widać, a weź przyłóż. I tak, i tak, i nie, ale chuj, nie będę tego ruszał. Przykręcę, nowe śrubki dam. Uważaj, żeby nie spadło. Tu jeszcze sobie uszczeleczkę jakąś dorobię, bo akurat też się nie było. Są kierunki, są. No bo później jak na miasto gdzieś przejechać się, czy nawet kawałek dalej na jakieś pola, no to dobrze się asfaltem przejechać i nie machać tą ręką. No bez kierunków też nie ma problemu, żeby ja to ściągnął i miał wywalone, ale są, zostawiłem je. Jestem zadowolony, szczęśliwy. Jeszcze raz dzięki Ci, Paweł. Kurczę, no szukałem długo tej lampki, znaczy mógłbym ją teoretycznie chyba załatwić też od ręki, tam bezpośrednio zapytać na grupie, ale czekałem, żeby po prostu ustrzelić jakąś, powiedzmy, okazję. No ale jak była jakaś pęknięta, no to niestety to już tak nie za bardzo. Nawet jakby była w gorszym stanie, to też bym się cieszył. No ale to jest luks, nie? Więc super. Co jeszcze wam mogę powiedzieć? Aha, no i tymi kierunkami muszę się zająć, bo niby kurwa działa, niby nie działa. Znaczy, niby coś się żarzy, nie żarzy. No, tak czy siak, możliwe, że po nowym roku wstawi się tutaj ten alternator, czyli idzie normalnie, to będzie wyglądało tak, jakby szła prądnica i tu alternator zaczyna, nie? Więc możliwe, że uda się to zrobić. Ale to koszt jest w tej chwili 900, było 8 i zaraz będzie 1000 złotych, bo te ponoć alternatory gdzieś tam, to też jest brane z, chuj wie, z Suzuki, nie wiem, z czegoś i po prostu coraz mniej ich jest. Natomiast co do samej podróży, no to przejechałem się z wujkiem. No i kurde, pojechaliśmy, no też tak jak wtedy tam z siostrą jechałem, no to z 20 kilometrów, tak by wychodziło, no 19 czy 18. I kurwa pod sam koniec, gdy już mieliśmy zawracać, już się tak ściemniało, wiecie, bo to już ta pogoda. Ty, no jest gaz, nie? No to mówię, dobra, no to bez świateł próbujemy, bo to kurwa zaraz ten, czy prądu nie ma? A okazało się, ja już od razu wam powiem, że padły świece. Nie szło go odpalić, dopiero na ssaniu odpalił, potem z tego ssania, bo tutaj macie takie grzybki do góry się podnosi, odpalił na ssaniu, mimo że rozgrzany, wiecie, paliwo było. Myślałem na początku, że się zatkał tutaj od tej farby pierdolonej zbiornik, ale tu już wszystko drożne, cacy, więc tu jest luksus. Bo tutaj był taki problem, a no mówię, pokażę wam, bo to jest tak, widzicie, jest obdrapana farba i strasznie mi to łuszczyło. Ja mówię, kuźwa mać, no czemu mi to jebaństwo, już ta uszczelka puchnie od gumy, to ścierwo, widzicie, jak rdzewieje. Tu oczywiście przyjaciel Czarek połamał. I wychodzi, że po prostu tymi ostrymi, ja to trochę spiłowałem, krawędziami mi to kaleczyło, bo to wiecie, otwierasz, chcesz zamknąć, szukasz, szukasz, gdzie jest? O, jest, nie? I przez to szuranie tą farbę mi łuszczyło, nie? Skrobało, tak jakbym z śrubokrętem, no to... Ale no, już tam to wiecie, to opanowałem. No i świece padły. A świece padły, bo tu jest śruba od składu mieszanki, bo tu jest od tych wolnych obrotów, od podnoszenia przepustnicy na wolnych.
I ja to miałem na półtora wkręcone. W tej chwili jest dwa obroty, nie półtora, tylko dwa. I już świeca, już, bo wcześniej ona była czarna, tak? No to mówię, no tak, no bo nie jeżdżonej, sam nie pojadę, bo mi to zgaśnie, zdechnie i kurwa, kogo mam zawołać, nie? Więc mówię, dobra, ale jak się przyjadę, to powinna się oczyścić picobello, nie? Bo tu nowe te świece wstawione, te Denso, nie? Denso, świece te, które wszyscy polecają. I okazało się, że świeca mimo to czarna, nie? Jak już wróciłem, wstawiłem nowe świece. Tu mam takie świece od kumpla. Taką paczkę kiedyś dostałem. Nawet jest po 2 euro. I to jest BPR 5HS, nie? No i na tych wcześniej jeździłem, ale mówię, zmieniam na te Denso, bo wszyscy polecali, dobra właściwości cieplne. I słuchajcie, wykręciłem tą śrubę i już nie okapca, nie? Na tych wolnych nawet, więc teraz po tej jeździe też powinno być super, nie? Więc dlatego mi zgasł. I tak, tu mam te stare świece, tu jeszcze ten stary typ. One działają, one są wszystkie poczyszczone, no znaczy chodzi mi o same te, no te cycki, zapomniałem jak się to nazywa. Tu są te świece pierwsze, tu taką jedynkę krzywą narysowałem, na których jeździłem przed remontem. Te założyłem po remoncie. I mówię, i na tamtych Denso. A w międzyczasie jeszcze akurat wujek kupił B7HS, więc te jeszcze, te są chyba odpowiedniki tych Denso, nie? Więc możliwe, że no tych nie otwierałem, nie będę zakładał. Zobaczymy, jak na tych będzie się zachowywał i po prostu biorę klucz, ewentualnie w trasę i będzie po prostu w razie W wymiana, nie? No bo mówię, myślałem, że kurwa, no co ja myślałem? No, że po prostu no to jest teoretycznie od wolnych obrotów, tak? Śruba składu, bo przecież pływakiem ustalasz poziom paliwa, jaki ma być wypierdalany, no i wiadomo, tu już jest iglica. No ale no pół obrotu wykręcone i już jest luks, nie? No i dobrze pali, ustawiony jest ten zapłon, więc tu jestem happy. Aha, a dzisiaj sobie ten porobimy, znaczy nie wiem, czy to będę pokazywał, czy nie, bo jeszcze mam zamówione części, to jak przyjdą, to wam pokażę. Może nawet jeszcze w tym odcinku. Wezmę te wszystkie tu na przykład, bo tu jest tak, że idzie śrubka, tak, i kabel po prostu, no to to wszystko zabielę cyną, nie? Wezmę lutownicę, tak, wiecie, żeby to też tam mieć w tych nie tego, nie korodowała, czy nie utleniała się, nie? Więc tak on zgarnia błoto, też załatwię sobie te chlapacze, żeby to tak nie chlapało. I fajnie, że nie odpadł mi ten Ten magnes neodymowy, bo on sobie tam przyklejony do tej miski. Taki kawałek tam przy tej rurze, przy tej, co ja mówię, nie rurze, tylko przy śrubie spustowej, więc ewentualnie jakieś tam opiłki i chyba 500 km i wtedy zmieniam olej, nie? Bo taki jest plan. Śmiesznie, bo tu wjechałem w kolejnę, miałem tu nogę, kurwa, cała stopa w błocie, nie? Bo po prostu zsunąłem się, bo akurat orali te pola i na tych drogach polnych tam takie kolejny się porobiło od tych ciągników. No i tu cała stopa wpadła mi razem z tym z podnóżkiem. No to widać, że wszystko jest zabłocone, nie? A nie było fest upalane, tylko po prostu to było przejeżdżanie, nie? Bez żadnych tam, tu też pochlapane. Tutaj trochę z dyfra tam zgarnąłem, bo tu było dużo więcej tego błota, to tak wiecie, ręką pościągałem, żeby mi tu tak nie syfiło, nie? Kurwa, 10 minut i... A nic nie pokazałem, nie? Nie, no coś pokazałem, ale dobra. To tam tej lampki nie czyszczę i sobie będziemy działać. Jak coś będzie ciekawego, to odpalam kamerę. Tak jak mówiłem, zabielam sobie wszystkie końcówki, a chodzi o to, żeby po prostu przyłóż to, wyzumuj. No nie wygląda to schludnie, nawet na pewno można by było to zrobić ładniej, chociaż i tak to wszystko siedzi w lampie. No nie wygląda też to za dobrze, tak? No tam, gdzie dało się jakieś wsuwki, no mogłem tutaj jeszcze dać ewentualnie, żeby tu w razie W jakiegoś zwarcia nie było. Chociaż mogę większą dać i się obkurczy, no to macie rację, to dam większą i z tej strony nawinę, to to zrobię. Przy okazji przesmarowałem jeszcze linkę, ale to chyba WD wpsikałem i wystarczy. <clears throat> To ten stary kabel to jest od. Ale tu jest akurat zabezpieczony od licznika. I sytuacja wygląda następująco. Bo tak, czy dam plus tutaj, czy tu na przerywaczu, nie ma różnicy, bo to już wcześniej mówiłem o tych kierunkach, ale coś mi nie trybi. I tak, tutaj idzie ten główny prąd. Jak to ten kluczyk jest wciśnięty, no to zwierają się te styki. Hops. Tu idzie ta lampka kontrolna i prąd idzie dalej na całą resztę. Przynajmniej tak to jest. Tu chyba powinna być w ogóle lampka ładowania, ale tu jest kurwa za dużo dziur po prostu. No tu wiadomo, to jest ten. No, kluczyk, stacyjka, tutaj jest ta zaślepka na bezpiecznik, a bezpiecznik u mnie robi za drucik, bo nie ruszałem tego. Tutaj idzie, w sumie to ta lampka robi za bezpiecznik tak naprawdę.
Ale dobra, no to mam rozmontowany przełącznik od kierunkowskazów. On tak wygląda. Tutaj w środku też widać, te końcówki są zabielone, <clears throat> powkręcane. No niestety to jest na trytkę, bo tu powinno być taka opaska. I teraz tak, w dół, no to powinien prawy się zapalić, tak? I chodzi, chodzi. Nawet równo. Teraz sobie <clears throat> niby skręcamy w prawo, czyli z lewego tu jest międzygaz i pyk w prawo. Działa. No i tam z tyłu chyba ta też świeci. Jak jest w ten sposób, czyli bezpośrednio idzie plus z akumulatora tutaj na stacyjkę, bo powinien to chyba jakoś po prądnicy zrobić, ale coś chyba, nie wiem, no przynajmniej tak instalacja mówiła, że mogę no tutaj plus walić na stacyjkę, no to tak zrobiłem. <clears throat> Nawet to ma sens w sumie. I to jest kabel od, czy tam przewód od przerywacza, nie? Więc jeżeli on jest jakby na krótko połączony tutaj na tym łączeniu, no to te kierunki działają, ale jak tutaj wstawiałem, bo tu też jak to wygląda, że <clears throat> tyle kabli kurwa do jednego, bo ja zrobiłem tak, czekajcie, włączę, bo chodziło mi o to, że wciskając, czyli dając już zapłon, czyli w tym momencie, chcę, żeby działały hamulce tylne, tak, przy wciśnięciu, hamulce tylne i co tu jeszcze idzie? Co to kurwa jest? Hamulce tylne. Aha, to idzie do cewki, czyli na silnik, tak? Czyli już dwa kable. A te dwa to są... Kurwa, nie pamiętam. Aha, i te dwa są prawdopodobnie nawet na pewno, czy nawet to jeden powinien być chyba. Nie, dwa. Kurwa, no teraz nie będę szukał. I ten. Lampka, ale tu jest tak zrobione, że tu jeden kabelek jest podłączony, w sensie, no wystarczy, że jeden idzie od czujki i tu jakoś połączyłem, no żeby dwóch kabli osobno nie ciągnąć, tylko jeden robi za jeden, nie? I te niebieskie to co to było? No ale w każdym razie, że po zapłonie ma... Aha, klakson ma działać? Po zapłonie? Czekaj. Aha, no tak, czyli klakson... A nie, bo tu jest tu. No ale chodzi o to, że zapłon włączam, no to mają działać światła tylne, bo chcę jeździć bez świateł, ale chcę mieć kurwa kontrolki, tak? Hamulec w razie ten, no w sumie bez sensu, ale no dobra, już zrobiłem ten hamulec i się gubię kurwa w zeznaniach. No ale tak na logikę, no jakbym wytłumaczył każdy kabelek, no to ma sens przynajmniej na tą chwilę.
A wszystko to mówię po to, bo ten przewód, który idzie na przerywacz, jak szedł stąd, znaczy, czekajcie, ja włączę tak, zapierdala kierunek, pokaż, który to ten. I teraz włączę sobie zasilanie, hops, widzicie? Zgasł, nie? Czyli tak, świeci, świeci. Kurwa. No, jedną ręką to, no co jest? Dobra, to zrobimy na skróty. Świeci. Zapalam. I on po chwili jeszcze myśli. Tutaj mi deczko przygasają. Te lampiony, ten chyba też. Nie. No ale teraz jakoś to działa. Włączę. Nie ma. Świeci. Zapłon. I po chwili myśli. A tam na tym zapłonie... W ogóle, kurwa, też przez chwilę nie działa. O kurwa. O kurwa, kurwa, kurwa. No, nie ma co się bawić prądem. Coś szło. Nie chciało działać. Ty zrobiłem zwarcie i zaczęło znowu działać, nie? O. Nie wiem, powalone to jest. Tak czy siak zabielam te końcówki, żeby tu lepsze było przejście i żeby nie rozwarstwiał się tutaj przewód na samym końcu, bo tu jest to wszystko na dziury zrobione, nie? Więc na dziury i śruby, więc tak to wygląda. Pewnie można by było lepiej, ale to i tak jest w lampie, więc mnie to nie interesuje, że tak powiem. <clears throat> Dobra, robię sobie dalej.